Zaśpiewać, żeby wasza
Wśród pianej ciszy.
Tutaj w stajence, tu
drużynka wszystko było wesoło. Śpiewać i mamy śpiewać.
Pytajcie się, gospodarza pytajcie się.
podczas
W tym domu.
Wśród nocnej ciszy.
Wśród
No i tak nie
wśród nocnej ciszy głos
nocnej ciszy głos się
Żebra ty dobre? Te żebra ty dobre?
No.
Z tą kapustą?
rozchodzi.
Czy pani tu?
Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
pasterze, głos
Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Weź, bo nie zasłaniasz mnie.
Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkie mi znaki
Karkówkę robiłam chyba.
Śpiewaj no.
dane mi sobie,
Ludzie po komoli, kurwa.
Ze
jako Bogu sześć mu dali,
Już skórą się obrywałeś? No ty znasz dalej.
A witają
a witają zawołali
Ale dalej.
zawołali z wielkiej
wielkiej radości, z wielkiej radości.
Radości, z wielkiej radości, a skoro
Ach, witaj zbawco, z dawna żądany,
z
Cztery tysiące.
cztery tysiące
aby zacząć.
Lat wyglądany.
lat wyglądany, na ciebie królem
A...
Prorocy
prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił,
tyś tej nocy nam się objawił,
Nie.
nam się objawił.
nam
A, a skoro przyjdziesz.
Dalej.
a skoro
Nie.
Ale to było trzeba wcześniej.
przyjdziesz.
Ach, witaj.
No
Już, już, już
Odwrotnie.
dobrze, no a, sko a skoro przyjdziesz.
pomylili. Już pomylili, pomylili, pomylili,
Ach, witaj!
No dobra, no ale tak mi śpiewali.
pomylili.
A skoro
O,